Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek Mapy Skarbów. W tym odcinku poszukamy skarbów w lokalizacji zachodniej Cumberland Forest. Mam już zaznaczone punkty, więc jedziemy na miejsce. Jesteśmy już na miejscu, więc jedziemy do pierwszego punktu. W pierwszym punkcie nic nie ma, więc jedziemy do kolejnego punktu. W drugim punkcie też nic nie widzę, więc jedziemy do kolejnego punktu. W trzecim punkcie tak samo nie ma skarbu, więc jedziemy do ostatniego punktu. No i w ostatnim punkcie mamy skarb. Hm. O, jest, dobra. No i jeszcze punkty bez żółtego pola, więc to byłoby na tyle. Myślę, że Wam pomogłem odnaleźć skarb. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.